Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to podcast BSS bez tajemnic. Spotykamy się po raz 326, a ponieważ jest to odcinek sobotni, no to możecie już się tylko spodziewać tego, że będzie to EPT, czyli Ekspresowe Podsumowanie Tygodnia. Podcast BSS bez tajemnic to jedyna codzienna audycja o tematyce outsourcingu i nowoczesnych usługach dla biznesu, która jest nagrywana w Polsce. I to tutaj dostajecie codziennie garść informacji o różnych ciekawostkach, faktach, mitach, ale także i komentarzach związanych z branżą BSS-u. Zapraszam Was na cotygodniowe podsumowanie tygodnia, ale zanim przejdziemy do tego, co się działo w samym podcaście, co się działo w raportach, jakie ciekawe newsy pojawiły się na rynku i jakie zapowiedzi ciekawych wydarzeń są przed nami, to mam dla Was zaproszenie. Tak, jest to zaproszenie do udziału w konkursie Outsourcing Stars. Po raz ósmy konkurs jest organizowany, jest to nieodpłatna, niekomercyjna inicjatywa, nie musicie zapłacić złotówki, aby wziąć w niej udział, a może się okazać, że w swojej branży jesteście najlepsi na tle wszystkich innych uczestników tego konkursu. Konkurs wystartował tydzień temu, a już zgromadził pierwszych kilkadziesiąt zgłoszeń. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że na zgłoszenia macie czas tylko i wyłącznie do 31 grudnia 2020 roku. Same dane do konkursu możecie przesłać później, o czym oczywiście mówi regulamin tego konkursu. Natomiast jeżeli chcecie w ogóle stanąć do walki o prestiżową statuetkę Outsourcing Stars, to zapraszam, abyście zgłosili się do konkursu do 31 grudnia bieżącego roku. Link do strony konkursowej oczywiście zamieszczę Wam do opisu tego podcastu. Klikajcie, zapisujcie swoje firmy i trzymam kciuki. Może w tym roku statuetka trafi do Was. No dobrze, ale co mamy za sobą? Za sobą mamy drugi tydzień grudnia, ten czas biegnie jak oszalały. Normalnie we wszystkich poprzednich latach w tym okresie chodzilibyśmy po różnych gwiazdkowych spotkaniach, uczestniczylibyśmy w podsumowaniach roku, no ale rok pandemiczny ma swoje zupełnie inne prawa. No i te podsumowania dzieją się raczej wirtualnie. Tak, troszeczkę tych różnych podsumowań było już w sferze internetowej. Kolejne będą jeszcze zapewne przez najbliższy tydzień, a potem już sielanka w nieco bardziej ograniczonym gronie niż zwykle to było, chociaż mam nadzieję, że nasi włodarze, mocodawcy, parlamentarzyści i inni policjanci przymkną nieco oko, jeżeli przy stole zmieści się trochę więcej niż 5 osób z naszej najbliższej rodziny. No ale ten podcast nie jest o świętach, nie jest o regulacjach prawnych, chociaż czasami te regulacje dotyczące świata outsourcingu też tu się pojawiają. Ten podcast dotyczy świata BSS-u. Więc skoro tak, to wskakujmy w takim razie do szybkiego, ekspresowego podsumowania tygodnia, a zaczynam jak zwykle od swojego podwórka, czyli od tego, co działo się na falach podcastu BSS bez tajemnic. A był to tydzień z 5 nowymi odcinkami. Oto i one. Zapraszam. 321 odcinek pojawił się w poniedziałek i dotyczył wspomnianego przed chwilą konkursu Outsourcing Stars. Tak, zapraszam Was serdecznie do wysłuchania tego odcinka, bo to pigułeczka, króciutka wiedzy na temat tego, czym ten konkurs jest, kto w nim może startować i dlaczego warto się tą inicjatywą zainteresować. Wtorek to już odcinek numer 322. Jak to jest z mobilizacją, organizacją i determinacją pracowników? W tym podcaście opowiedziałem o bardzo ciekawej analizie i raporcie przygotowanej przez firmę Grant Thornton. Zapraszam Was do lektury, dlatego że dosyć ciekawe wnioski z tego podcastu płyną. Środa to odcinek 323, gdzie wróciłem do tematu coworkingu. Tym razem odcinek pod tytułem Coworking w skali multi prezentuje Wam, w jaki sposób można korzystać z biur coworkingowych na terenie całej Polski, de facto nie z procesem, który wcale niekoniecznie jest jakoś bardzo skomplikowany. O coworkingu będę jeszcze opowiadał w kolejnych tygodniach, szykują się naprawdę bardzo ciekawe odcinki w tej tematyce. 324 to już odcinek, który ukazał się w czwartek i tym razem tutaj uwaga moja poszła w kierunku najnowszego raportu Pro Progressio o tytule Focus on Kielce. Tak, jest to edycja grudniowa roku 2020. Kielce doczekały się już kolejnego raportu z serii Focus On. Co się zmieniło rok do roku? Zapraszam, abyście posłuchali sobie tego odcinka i dowiedzieli się, jak wygląda otoczenie inwestycyjne w Kielcach. Odcinek 325 to już piątek i powrót do takiej serii Back to Basics. Tak, od jakiegoś czasu zacząłem Wam tłumaczyć, albo raczej definiować poszczególne hasła związane z branżą sourcingu i outsourcingu. Tym razem padło na hasło BPO. O tym, czy BPO dotyczy tylko branży outsourcingowej, a może także innych, o tym, kiedy napisana została pierwsza książka o tej tematyce i wiele innych ciekawych smaczków możecie dowiedzieć się z odcinka 325 podcastu BSS bez tajemnic. Tyle w podcaście, przeskakujemy do raportów. No i zacznę tutaj od raportu Focus on Kielce, o którym przed chwileczką wspomniałem, że był na ten temat nagrany podcast. Jeżeli nie chcecie słuchać podcastu, ale chcielibyście samodzielnie sobie przekopać się przez raport Focus on Kielce, no to warto to zrobić. Raport ten to opis otoczenia inwestycyjnego stolicy województwa świętokrzyskiego. Raport ten jest wydany w wersji polskiej i angielskiej, 24 strony, i komplet informacji makroekonomicznych związanych z logistyką miasta, rynkiem nieruchomości, wynagrodzeniami, a także listą firm BSS, które mają swoje siedziby w Kielcach. Warto przejść przez ten raport. Kolejny news, no to nie news, kolejny raport to Grant Thornton opublikował Salary Catch Up Index. To już trzecia edycja raportu pod tym tytułem, w którym autorzy analizują wzrost wynagrodzeń w Polsce oraz Unii Europejskiej. Z raportu wynika m.in., że przez ostatnie 3 lata wynagrodzenia w Polsce rosły realnie aż o 5,6% rocznie. Więcej wniosków w raporcie, a link załączam do opisu tego odcinka. Nad przyszłością rynku pracy pochylił się Manpower Group i opublikował raport pod tytułem Barometr ManpowerGroup Perspektyw Zatrudnienia. Z raportu tego wynika, że w pierwszym kwartale roku 2021 6% firm chce poszukiwać nowych pracowników. 4% myśli o redukowaniu etatów, a aż 86% nie planuje zmian personalnych. Na wzrosty zatrudnienia mogą liczyć branże budownicza, produkcji przemysłowej i handel. No to czas na newsy. Jak informuje JLL, w Polsce wciąż przybywa biur do podnajęcia. W listopadzie 2020 roku oferta podnajmów wynosiła 240 tysięcy metrów kwadratowych, z czego połowa przypadała na Warszawę. Taka skala podnajmów to niespotykane jak dotąd zjawisko. Cała branża real estate czeka na zamknięcie roku 2020, aby w pełni zanalizować sytuację potrzeb biurowych firm. Piotr Rutkowski zakończył cykl doskonałych artykułów na temat strategii sourcingu. Kompletne przejście przez temat sourcingu zostało zaprezentowane w 4 odsłonach na witrynie outsourcingportal.eu. Linki do wszystkich 4 odcinków w opisie do niniejszego podcastu. Teksty te są przydatne zarówno dla profesjonalistów, jak i początkujących osób w świecie outsourcingu. Firma CitySpace kończy kolejny etap budowy swoich biur w budynku Tryton w Gdańsku. Tym razem do wyposażenia przestrzeni biurowej trafiły mobilne kabiny akustyczne. Jest to efekt współpracy CitySpace z firmą Mikomax Smart Office. To bardzo ciekawa informacja, no i absolutnie przydatna w czasach pandemii, tak żeby w bezpieczny sposób móc samodzielnie bądź w niewielkim gronie towarzyszy odbyć sobie spotkanie.
Diverse CG stawia kolejne kroki w swoim rozwoju w Polsce. W ostatnich dniach przeprowadziła się do nowego biura w Generation Park Z. Nowa siedziba DCG to 3000 m2 w centrum warszawskiej Woli. Firmę kompleksowo reprezentowała JLL. Coś mi się wydaje, że ta Wola będzie coraz bardziej w oku zainteresowania kolejnych najemców. Doskonałe budynki biurowe, doskonała logistyka tej części Warszawy. Ciekawe, kto poza Diverse CG niebawem objawi się w budynkach w okolicach Ronda Daszyńskiego. I na koniec news kadrowy. Nowym dyrektorem marketingu i rozwoju w Sodexo został Karol Kamas. Kamas specjalizuje się w sektorze usług ze szczególnym uwzględnieniem branży finansowej. Na pierwsze mocne zadanie Kamas dostał współtworzenie strategii biznesu Sodexo. Po newsach czas na zapowiedzi, a oto i one. Dziś mam dwie sztuki, ale z początkiem tygodnia warto jest obserwować, co się jeszcze będzie działo, gdyż nie o wszystkim mogę dzisiaj powiedzieć, ale od poniedziałku na pewno nowe eventy się nam pojawią. 16 grudnia 2020 roku o godzinie 11:30 firma Cushman & Wakefield organizuje webinar Jak chce pracować generacja Z. Wydarzenie jest realizowane we współpracy z Antal. Podczas webinaru prowadzący odniosą się do danych ze swojego ostatniego badania. No i druga zapowiedź. HR na szpilkach Moniki Smulewicz zaprasza na wideo szkolenie PPK w sektorze finansów publicznych, tworzenie wpłaty, korekty, wypłaty. Szkolenie jest płatne, a link dołączam do opisu do tego podcastu. Takie było podsumowanie ekspresowe ostatniego tygodnia, no i wracam w nim do tego, co powiedziałem Wam na początku. Pamiętajcie o konkursie Outsourcing Stars. Trzymam kciuki za Wasze firmy, może to w tym roku to Wy będziecie najszybciej rozwijającą się organizacją w świecie BSS-u w jednej z 13 kategorii, które ten konkurs obejmuje. Szczegóły na stronie outsourcingstars.com. Tyle na dziś? No tyle na dziś, ale zakończę jeszcze jednym zaproszeniem. Na co dzień pewnie część z Was wie, że stoję na czele klubu Pro Progressio. To dosyć innowacyjna organizacja, która zarządza mediami, outsourcing portalem, Outsourcing and More, organizuje wydarzenia w cyklu BSS Tour i całą masę innych inicjatyw podejmuje na co dzień. Ale jedną z nich jest Klub Pro Progressio, w którym zrzeszamy całą masę bardzo ciekawych organizacji świadczących usługi dla biznesu. Może rok 2021 to dobry moment, aby i Twoja, i Wasza organizacja dołączyła do klubu Pro Progressio. Dlaczego nie? Będziemy mieli okazję wtedy spotykać się nieco częściej, rozmawiać nieco częściej, a informacje o Twojej, o Waszych firmach będą się również pojawiać na falach podcastu BSS bez tajemnic. Tyle na dziś. Pamiętajcie o subskrypcji tego podcastu, do czego zachęcam. Nie przegapicie wtedy żadnego kolejnego odcinka. Ja się z Wami na dzisiaj żegnam. Życzę udanego weekendu, o ile słuchacie tego w weekend, albo jakiegokolwiek innego dnia, jeżeli posłuchacie sobie tego nieco później niż dzień, w którym ujrzało to nagranie światło dzienne. Dzięki serdeczne, na razie, cześć!